Siemka, chyba się nagrywa, Lisek Lucek, tak? No chyba się powinno nagrywać. A więc cześć, z tej strony Rysio i Lis Lucek, siemka. I dzisiaj chcemy wam powiedzieć, że to będzie nasz pierwszy filmik na tym kanale. Jeszcze zdjęcia nie umiemy ustawić. No niestety, no ale może jakoś damy sobie radę. Może Adaś powie nam oczywiście. A więc dobra, więc proszę o lajki i subskrypcje, bo już my trochę YouTube ogarniamy, bo przecież Adaś nam wytłumaczył. Nie wiem, ale jutro nas chyba jeszcze powie, jak skorzysta się z YouTube, ale powiedział, jak się nagrywa i czy się nagrywa i jak się właśnie nagrywa i jak się wchodzi, żeby nagrywać. Dobra, pozdrawiamy was serdecznie. Pa, pa!